Witam, tu wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta z sezonu 5. Więc reaktor został już ukończony, jest on, wygląda w ten sposób, mamy dwie warstwy elektrum <clears throat> i tyle turbin, bo tyle w zupełności wystarczy. Ten reaktor jest zalany redstone'em stopionym, dzięki czemu na dłużej starczy paliwo oraz jest ograniczenie tutaj ustawione na... O, teraz nie ma. Dobra, było. Ale tu ustawiłem podwójście i 4 wejścia, także było w miarę dużo pary, więc po włączeniu tego i tego reaktor nam produkuje dosyć dużo RF-ów per tick. Jest on podłączony teraz do kopalni, do Digital Minera. Jest to, jak widzicie, idzie na plus, mimo że jest Digital Miner na 9 ustawiony speed, czyli ulepszenie maksymalne szybkości, to i tak ten reaktor daje sobie radę i jeszcze dostaje więcej energii niż ten, więc to się jak tylko rozpędzi, to będzie produkowało naprawdę duże ilości energii. Już mamy 10 tysięcy, 11 tysięcy RF-ów i tak myślę, że do 21 tysięcy dojdzie. Zresztą za chwilę zobaczycie. Będzie dużo. Oj tak. 15, 16. Zobaczcie, jak to idzie teraz tu. Energia. <laughs> A cały czas ta energia jest wysyłana. 18 już jest. I należy pamiętać, że im więcej dajecie łopatek, tym więcej pary jest wymagane, aby no, będzie się po prostu wolniej rozpędzać i będzie wymagało większej ilości pary. Tu jest Dynamic Tank, dałem tutaj parę, ale jeszcze tego nie podłączyłem, ponieważ wymaga to więcej walwów i nie jest to takie wydajne, jakby prosto z reaktora to wysyłało, więc zostawiłem to w ten sposób. Może coś później wymyślę. I mam teraz 20 tysięcy. No to 20 tysięcy per tick to jest około 80 tysięcy RF-ów na sekundę i to naprawdę bardzo dużo idzie tego. Więc myślę, że spokojnie mi to wystarczy na wiele rzeczy energo potrzebnych. Tutaj dałem aqueous akumulatory, podłączyłem do wody parę takich tych, tu są trzy? Tak, tu są trzy. No i to, że tak powiem, jeszcze nie nadąża. No ale cóż. Jeżeli chodzi o paliwo, no to paliwo jest. No i teraz mogę chyba sobie śmiało wyłączyć ten reaktor już. On jeszcze przez jakiś czas będzie się utrzymywał.
No i jeszcze przez jakiś czas energię będzie dawał, więc to jest super, naprawdę. Dużo energii, bardzo. Okej, teraz zauważyłem właśnie, że mamy jeszcze problem w tym miejscu, gdyż po tym jak zniszczyłem ten reaktor, to te maszyny nie mają wystarczająco prądu, żeby pracować, bo tylko to zasilaje. No więc musimy wymyślić jakiś drugi sposób. Nie chcę tych maszyn zasilać reaktorem, ale czymś mniejszym. Wiatrakami mógłbym, ale myślę, że chciałbym to wykorzystać w innym celu. Dlatego myślę, że... Wręcz? Myślę, że... Nie, dobra. Slow fast. <clears throat> Zrobimy hydrogen generatory. 4 chyba starczą. To są dziewiątki? Tak, dziewiątki. To może nie starczą 4. No nic. Dobra, ja myślę, że mamy za dużo węgla, bo mam 30 tysięcy charcoala i cały czas rośnie, więc chciałbym go wykorzystać. W tym celu zrobimy, myślę, że coś takiego jak Super High Temperature Furnace Generator. Jest to bloczek z Extra Utilities. To jest taki generator. Za chwilę zobaczycie. Bardzo ciekawy. Chociaż raczej jest na początkowe fazy gry. Charcoal. Raczej na pewno jest na początkowe fazy gry, ale może być. Ja go wykorzystam i będzie ok. Więc. Wow, na fancy gram. <laughs> Więc postawimy go sobie tutaj, obok tych właśnie maszyn i zobaczymy, czy to starczy. <clears throat> W takim miejscu to jest kabel akurat, więc to by było najlepiej, chociaż... Tu niech będzie. No więc ja tu wkładam to i od razu to się wkłada i no na tyle starczy, ale widzę, że zobaczymy. 47 minut palenia i to jest max. Tu jest, no skacze. Tu jednak skacze. Jest dużo lepiej. Dobra. Oksygen. Tu mam oksygen. No więc dało to coś.
47 minut palenia. Wow. Jest dużo lepiej. Gdybym jeszcze jeden generator taki dołożył, to by było jeszcze lepiej. Więc może to zrobię teraz. No okej, więc dowalimy go sobie tu. Tu jest połączenie, to jest dobrze. I włożymy sobie tego kola. No i... No skoczy nadal, ale bynajmniej działa. Jest okej. Później jak się ulepszy to na faktory, to będzie więcej prądu potrzeba, więc jeszcze <clears throat> wtedy się coś wymyśli. Ale na tą chwilę to wystarczy. Dobra. To teraz... Tutaj ten zbieram? Tak. Okej. Okej, teraz chciałbym zrobić, moi drodzy, coś takiego jak no fabryka obsydianu, tylko że będzie ona bardzo prosta. Postawiłem tutaj rezerwuar, więc stawiamy tylko Igneous Extruder. Ustawiamy sobie, żeby tu woda leciała od dołu. Aha, no tak. Wręczem klikamy tutaj, oto, o. Okej, no niech już będzie ta woda. I teraz, żeby od góry leciała od góry lawa. Nie, chwila. Niebieski kolor. Jezu, to jest niebieski do tego i do tego, dobra. Mamy dwa zbiorniki oddzielne, okej. Więc podłączamy sobie to. Fluid możemy sobie, musimy lawę ustawić. Tu, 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 tu. Lawa, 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 jest lawa. Okej. I teraz ustawmy tą lawę. Dobra. No i teraz podłączmy to. Bum, bum. Bo ja ostatnio potrzebuję właśnie obsydianu, a tego obsydianu nie ma i trochę mnie to boli. Dobra. Powinno być ok. Ta, jest super. No i teraz będziemy produkować lawę. Możemy produkować podwójnie tą lawę, wiecie? Będzie chyba lepiej. O. Ustawmy niebieski, niebieski. Lawa. Jeszcze potrzebuję tylko... Lag. Jeszcze potrzebuję tylko... Extra cells. Import. To.
Hop. Wiaderka nie ma? Aha. Fuck. Pucket. Okej. I jeszcze raz to samo. Tylko że z tym. O, ustawmy tak. Dobra. Więc produkujemy obsydian. Ja tego obsydianu potrzebuję, to się zatrzyma, jak będzie w pełny stack. Dlatego nie będę ustawiał, żeby wyciągało. Tylko będę potrzebował to, żeby nie marnować lawy albo nie mieć za dużo obsydianu, to po prostu tak to zostawię. I potrzebuję, to biorę, jak nie potrzebuję, to nie biorę. A to mi się przyda do kilku rzeczy. Nawet teraz chciałbym zrobić, wykorzystać ten obsydian do jednej rzeczy. Otóż moby mnie bardzo wkurzają i chciałbym ich się pozbyć na zawsze. Dlatego chciałbym zrobić turet z portalganu. Przez to pozbędę się tego zła chociaż trochę. One mnie nie powinny bić, a ja będę miał spokój od mobów. Bynajmniej przez większość czasu. Więc ja muszę ustawić sobie te rzeczy, te wieżyczki w takich miejscach, gdzie na przykład chciałbym uciec od moba, on by mnie gonił, więc na przykład tutaj i tutaj. One mnie i tak nie będą bić, tylko moby. Tak samo tutaj,
Sentry mode activated.
albo tu, czekaj.
No hard feelings.
O, kogo on bił? O, tu nic nie ma. No. E? Dziwne. Dobra.
I don't blame you.
Ała, nieważne. Więc tutaj postawimy i no tu chyba już nie. Tak samo postawimy sobie tutaj i tutaj
Hello.
i tutaj oraz tutaj. I jeszcze gdzieś tutaj, o, tu jest ciemno, to się zrobi jasno, o, ale pochodnie poszło. Tutaj. O Jezu, przepraszam was. A, tu może być. I tutaj.
Dobra, i teraz powinien mieć spokój, jeżeli chodzi o moby. Mam taką nadzieję bynajmniej. Lasery, wieżyczki są ustawione, więc jest ok.
Is anyone there?
Tak, jeszcze tutaj. O, tu.
Hello?
Hihi. Nie ma.
Can I help you?
Wszystko zostanie zabite.
Are you still there?
I tu. Ostatnia wieżyczka. Będzie ustawiona tu. Dobra, wszystko. Dobra, wiecie co? Jednak turety to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ one i tak padają od szkieletów na jednego hita. Dlatego będę musiał z nich zrobić coś innego i będę teraz je po prostu, nie wiem, pozbieram i... Nie wiem, muszę pomyśleć nad innym systemem obrony. <clears throat> Muszę pomyśleć nad innym systemem obrony właśnie i coś się wymyśli. Chociaż? MFFS? To by było coś. Okej, więc mamy tutaj, wracamy do Brine'a naszego. Sprawdźmy tylko, czy wody wystarczająco dużo jest. Nie, wody jest za mało. To będę musiał tutaj dorobić kilka akumulatorów. Tak myślę, 3 by były ok. No, by było dobrze. Tak samo zanim ja bym to ulepszył, to od razu bym chyba wdał wyżej ten installation block, żeby było lepiej. Ale jak już mamy tutaj tyle brine'u, to teraz chciałbym to odłączyć, znaczy nie odłączyć. Bezpośrednio postawię tak, to działa? Nie. No dobra. To już wiem, że tak to nie zadziała. Więc ja bym to postawił... Myślę, że tu, żeby było blisko tego kabla. I teraz weźmy to, podłączmy i skonfigurujmy. Wow, wow, wow. Coś mi nie psuje. Can I help you? No, you can't. Ok. I teraz tutaj będzie Brine się nam uzupełniał.
I jeszcze będę potrzebował <clears throat> kabla. Basic wystarczy. Podłączony tu. Ok, mamy energię i mamy brine. I teraz chciałbym bardzo... Potrzebuję, no nam się już zdobywa tutaj chlorine oraz hydrogen. I potrzebuję dwóch tanków zwykłych. Jak najzwyklejszych. Dwa tanki, tak. Tanki, puste tanki. Gas tank. Raz i dwa. Ok. No i wtedy będę miał już zapas chloru, chlorinu oraz hydrogenu. Hydrogen to tam niepotrzebny mi jest akurat. No i jest taka sprawa, że no będę musiał znowu poczekać, aż to mi się uzupełni. Więc to jest trochę czasochłonne. Dobra, więc na razie już nic więcej nie zrobię. Trzeba czekać po prostu. Dobra, no to tu by było na tyle wtedy. I niech ja pomyślę. Może... Albo czekajcie chwilę. Dobra, zrobimy tak. Ja teraz zakończę ten odcinek, ponieważ chcę go wysłać jeszcze dzisiaj, bo nie było przez jakiś czas odcinków. I chcę od razu jeszcze nagrać drugi i żeby ten drugi wysłał się przez noc. A ja nie mam szybkiego uploadu, więc jak najbardziej to by było pasujące. No dobra, tak więc to by było na tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się w następnym odcinku zajmę czymś innym. Pewnie to będzie Galacticraft, ale zobaczymy. Tak więc pa pa!